Wysiadam.
Wchodź na dźwig, jakby co, niech tutaj ktoś z was stanie. Ja sobie polecę sobie szybko po helikopter. Ja lecę po helikopter, jakby zrobił pięć dwój.
Uważaj, żeby ci nie poddał.
Nie no, żartuję.
Spokojnie, szefu, to tylko ja.
Tak, idź, idź, ja ci będę osłaniał.
A, ok.
Nie no, żartuję. Jaka sytuacja na górze?
Aktualnie pan mnie blokuje?
Hmm, dziwna sytuacja. Dobra, przekaż mu, że dzwonię do Spidermana, jak sam nie zejdzie.
O, wow! Ale czemu ty wysiadłeś z prawej strony, a nie w lewej, powiedz mi?
<laughs> Po chłopie. <laughs>
Boli. O!
Żyję. Halo, słyszysz mnie? Halo?
To słyszę, słyszę szefa. Widzę tu światełko w tunelu.
Nie idź tam. P D do E M T.
Tu jest E M T.
O, właśnie o tobie myślałem.
Co moje?
Z dachu spadł. I z czego dźwigu? <laughs> Przynieść worek, czy co?
Chyba tak.
Jaka sytuacja na tym dźwigu?
Nie wiem, chłop, chłop na opartego stoi.
I psycholog potrzebny. Trzeba jednostkę poinformować, że kiepsko z rynkiem.
Chodź, Jaber, zobacz, co się dzieje na górze. Czemu kiepsko?
No <laughs> bo się spierdolisz z żurawia? <laughs>
Jaber, siadaj.
Bobrovski, ty i te twoje zajebiste pomysły.
Na szpital jedzie.
No to... Chodź, Jaber.
Zdrowiej tam. Bo L cztery to chyba na dwa tygodnie dostaniesz.
Ja się mogę tam, mogę na Hamas spróbować wkleić.
Nie, spokojnie.
<laughs> Ja nie skaczę.
Musisz.
Nie ma w ogóle takiej możliwości, stary.
Wtedy to się boję, że ty kurwa nie umiesz pilotować.
Dobra, dobra, byłem kiedyś głównym szkoleniowcem od Eagle'a.
No wyskocz.
Nie ma takiej możliwości. Po tym, co widziałem, nie namówisz mnie na to.
Kurwa, on wyskoczy nie z tej strony, bo się przesiadł.
<laughs> Ale może się przesiadł, bo mu drzwi zablokowałeś. Jaką mam gwarancję, że ja za klamkę nie pociągnę i mnie drugą stroną nie wywieje?
Miałem mu zablokować. No kurwa, no wyskocz.
<laughs> Nie, nie, nie namówisz mnie do tego.
Bo chyba coś wybuchło.
Ja nie będę za chłopem, co samochód ukradł, życia ryzykował. Bendy mnie ściga, kurwa, od roku czasu, a ja się zajebię wychodząc z helikoptera.
No ale patrz kurwa, jestem idealnie.
Za jakimś kretynem. No to idealnie to ja ci mogę podlecieć.
Dobra.
<laughs> No. Dobra, jakoś się dogadamy. Dobrze.
Z lewej strony jestem.
Czekaj.
<laughs> Skacz.
<laughs>
Skacz, nie bądź cipa.
Dzięki za dychę. Ni chuja nie skoczę.
Dalej coś ten tego?
Tak, ja już, już mam plan.
Kurwa, chujowy to na to wychodzi.
Powiedziałeś, że to wyliczysz. Na moje skacz, skacz.
<laughs> Na twoje skacz, okej?
Jeszcze nie?
Okay?
Jeszcze nie? Skacz!
Ja pierdolę i zabiłeś mnie w tym momencie.
O, o, o.
A kurwa.
Kogo kombinujesz, bo nie wiem, tak patrzysz się na nas.
A. A. Pongowski down, spokojnie, spokojnie. <laughs> Już sprawdzam, co z nim. Beton zamortyzował upadek. Ej, ale prawie się udało, nie?
Fuck, to nie ma sensu.
<laughs> I gdzie on leży?
Daj mi pilotować, daj mi pilotować. O, kurwa.
<laughs> Ja człowieku, ja latam, gadam.
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, było blisko.
No nie było blisko.
Czekaj, wezmę apteczkę i cię opatrzę. Głupio tak tu E M T znowu wzywać. Halo? Halo? Patryk? A zahaczyłeś chyba i to ten spowolniło lot, tak? Człowieku, nie mów, nie mów tyle, bo ten, bo ci z nosa leci, czekaj.
Jaber, masz spadochron?
Nie mów, nie mów, bo ci naleci do mózgu. Muszę ci podnieść nogi. Czekaj, tak się to robiło?
Jedni spodnie.
Jak krew z nosa leci, to się głowę nie odchylać. Odchylać? Nie odchylać. Nie wiem, kurwa. Zestresowałem się, wszystko zapomniałem. Dobra, to wezwę E M T. Co z tym chłopem na górze?
No, stoi.
I co mówi?
Ja też stoję.
Nie wiem, jaki masz inny plan.
Dobrze, sami.
To był mój jedyny ostatni plan.
Ja chcę tę sytuację.
P D do E M T.
Co wy możecie wymyślić?
E M T zgłasza.
Na moim dwadzieścia mam rannego funkcjonariusza.
dziesięć cztery, zaraz podejdę.
Oczekuję na wsparcie.
Dobra, trzymaj się.
Już pomoc jedzie. Tak nieźle z tego wyszedłeś. Ustalmy jakąś wersję, żeby lipy nie było. I zostawi.
Powiem, że mnie zabił pan zero jeden.
Ty, gagatku, ja tu mogłem leżeć.
<laughs> No kurwa, jakbym ja pilotował, to by tak nie było.
Mhm, jasne.
No człowieku!
I miałeś jedną szansę. I gdzie jest Rich?
Jakby wyskoczył z lewej strony...
W szpitalu leży. Na tym radiu powiedzieli mi, że ten, że muszą tylko wózek spakować.
Co?
Chyba to dla ciebie. No, no, nową furę dostaniesz. <laughs> Spójrz na to optymistycznie.
<laughs>
<laughs> Że chuj.
Nie rozśmieszaj mnie, bo boli wszystko.
Spokojnie. Czara, zgłoś.
Żyję bez lipy.
Jak tam na górze sytuacja?
No chłop mówi, że ma czas i się pyta, czy ja wchodzę, czy schodzę. Ja nie wiem, ja czekam.
Powiedz, że jak zaraz nie zejdzie, to zacznę trząść tym, tym żurawiem.
Po Arnolda zadzwonimy.
<laughs> Cześć.
Siema, Jaber.
Macie jakiegoś psychologa?
Pięknie dziś wyglądasz.
Macie psychologa jakiegoś dostępnego? Bo mamy tam tego świra, co na, stoi na tym, na żurawiu.
Możemy zacząć demontować ten dźwig.
Ten pan yy, nie boi się, że spadnie?
Nie boi się, że spadnie.
Co? Gdzie on poleciał? On może pilotować helikopter w takim
No,
Pieczara już nie pomogę.
stanie?
no tam chyba pedałów jakoś nie ma.
<laughs> Nie mów tak.
Do przyspieszania.
<laughs> O kurwa.
Musicie coś...
Dobra, chyba odpuszczamy, no. Nie będę ryzykował więcej żyć ludzkich dla jakiegoś gagatka, to samochód ukradł.
Mam czas, ja nie odpuszczę.
A z drugiej strony, ty, a może jakby skołuje jakieś tej łóżka polowe.
Chodź, piecz...
Jak on ma czas, to my też, a nam jeszcze za to płacą. Kurwa, co tu robić, co tu robić? Patowa sytuacja.
A bo to ty pilotujesz.
Dobra!
Ma długo w plecaku.
Schodzi pan, to tylko mandat będzie. To jaka decyzja?
Majster. Majster, jaki mandat?
A co pan ma na sumieniu?
Nic.
To co pan tam robi na górze?
Nic. W robocie jestem.
Dobra, to co, dogadujemy się, czy będziemy tu wisieć? Ja jestem Martin, a jak mam do pana mówić?
No to nie.
Marcos.
Bo mi te nogi drętwieją. Chcesz, żebym spadł i sobie krzywdę zrobił?
No ho.
Dobra, dobra, schodzimy panowie, pomału, pomału, żeby się nikomu krzywda nie stała.
Proszę się poddać, pan nie ma szans, wie pan o tym.
Pieczara to może ten. Po prostu skubuj karimat, będziemy sobie zmiany robić, co ty na to. Weźmiemy go głodem.
Głodem? A tu mamy akurat taką, patrz, widzisz, na moim poziomie jest taka półeczka, to możemy sobie wejść.
Tam, będziemy tam sobie ten, grilla rozpalimy coś, ten.
I...
Będziemy zmi- zmieniać się tutaj, żeby pilnować, żeby nie zszedł.
No, no, no.
W końcu mu się jedzenie skończy i ten, będzie musiał zejść.
No.
Dobra, chodź pan na dole, pogadamy, a nie jak jakieś wariaty.
Na, na dole.
No, normalnie po ludzku pogadamy.
No ja jestem wariat.
Jest pan wariat?
Mały, ale wariat.
Chce pan porozmawiać z psychologiem?
No. Mo- no, załatwcie mi tu
Dzień dobry, Martin Jaber, psycholog policyjny. Co się dzieje? Czy ma pan myśli...
Samobójcze, tak.
Tak.
Mam.
Ma pan takie myśli?
Teraz na przykład chcę skoczyć stąd, ale się boję. Sto lat.
Nie, niech pan się nie boi. My jesteśmy od tego, żeby zapewnić panu bezpieczeństwo.
Ej, Jaber, ale on powiedział, że się, on powiedział, że się boi skakać, to nie mówmy, żeby się nie bał.
<laughs> A to pardon. Dobra.
Sto koła.
Proszę pana, robimy tak. My teraz schodzimy i za minutkę pan schodzi i widzimy się na dole, tam dokończymy rozmowę, dobra?
Zaraz.
Tak się umówmy.
To nie, ja, ja poczekam.
Ja już schodzę.
Jezu, skoczył!
Jak to skoczył?
Żartuję, żartuję.
Powiedz mu, że psy odjechały i że już może schodzić bezpiecznie.
<laughs> Tak, jak ja kurwa jestem.
Nieważne, może się nabierze. Tutaj to psychologa trzeba. Ja nie wiem, jak się z takimi rozmawia. Ale dobra, zawo- pora...
Mogę mu kulę sprzedać.
dobra, czekaj, zrzucimy trochę odpowiedzialności na E M T. Powiem, że mamy zagrożenie życia i że mówił, że mamy myśli samobójcze.
To ja pójdę, bo ja pójdę.
zero jeden P D do E M T.
E M T.
Dobra, poprosimy jednak tego psychologa, bo ten pan tutaj mówi, że ma myśli samobójcze. Budowa dźwig.
Potwierdzam. Trzy, psycholog udaje się.
No to oczekujemy. Psycholog w drodze. Niech się zajmą tym profesjonaliści. Wiem, no próbowałem, stary. Ten chłop się wydaje nieobliczalny. Pierdolnięty.
Co my teraz zrobimy, Jaber? To jest zagraża życiu lub zdrowiu.
No, trzeba się skonsultować <laughs> z lekarzem bądź farmaceutą. Funkcjonariusz Peczara pójdzie przodem, żeby ten, nic się panu nie stało.
My się znamy.
Wprowadzę cię w temat.
Dobra, to zaprędzam sobie.
Generalnie pan jest złodziejem samochodów i nam uciekał.
No.
Uciekł tutaj i wszedł <laughs> na drzwi.
No.
Żeśmy go nakłaniali, żeby zszedł, ale pan nie chciał i w końcu zadałem mu pytanie, czy ma myśli samobójcze i powiedział, że ma. I powiedział, że stąd nie zejdzie.
Mhm.
No i dalsze negocjacje nie przyniosły skutków, więc może wy macie
I chcemy go zabić.
Zobaczymy.
jakieś lepsze techniki negocjacyjne.
Okaże się wszystko zaraz.
Bogu, jak on...
Idziemy posłuchać.
No.
Proszę pana, co się stało?
Nic.
Nic.
Nic. Czego pan oczekuje?
Chcę skoczyć.
Klientów. A dlaczego pan chce skoczyć? J- jaki jest z tego powód?
Nie chcę mówić.
Wie pan, że ten skok...
Pokazać panu dupę? Chce pan to zobaczyć?
Pokaż, ja chcę zobaczyć. Nie widzę, masz spodnie.
Co tu się odpierdala?
Jaki mam odbiór rozpierdolony?
A!
No i nie ruszasz się.
Co on zrobił?
Obezwładniony. dziesięć osiemdziesiąt jeden. Wykorzystałem moment, że ściągał gacie.
<laughs> Panie psychologu, czy pan wygląda na strażaka?
No.
To teraz proszę mi opracować plan ściągnięcia tego pana. Pan zejdzie, a my go rzucimy, a pan go złapie.
To ja tak.
Co pan na to?
No.
Nie, bo się, po, bo się połamie i ja, i on, i przy okazji.
Żartuję.
Pięterku, to prawa,
Reklama.
Aha.
lewa ręka.
Firma Szwagier Polek zaprasza do kontaktu piaskowanie, malowanie, spawanie, mechanika, odśnieżanie posesji, tuningi bimbrowników, wszystko i chuj wie co jeszcze zaprasza do kontaktu pod numerem pięćset trzydzieści jeden, sześćset trzydzieści pięć, dwieście sto rekla.
Zakuwam, podnoszę. Nie, ale możesz zostać, bo akurat tylko furę patrzę. Tylko żeby tylko sprawdzałem, jak furę wieczorem najpierw siedem, trzy.
Ty, no ale właściwie to po co my go zabieramy, jak to tylko mandat?
Usi usiłował, on mnie usiłował.
Ta, usiłował cię? Nie, no to jak usiłował, to wiadomo.